Dzień dobry kochani, witam w moim vlogu. Dzisiaj będziemy robić korytarz, bo Lowka już drugi raz uciekła, tak jak ostatnio, i przeskoczyła ogrodzenie i tym razem nie zerwała, a przeskoczyła całe. Więc to znaczy, że roznosi ją energię i dwa, chce jej się skakać. <laughs> Także teraz jedziemy do stajni i zaczniemy od korytarza i zobaczymy, czy będzie tak chętna do skoków jak przez pastwisko. O tym ja mówię, jestem gotowa od 5 minut. Możemy wychodzić? Proszę cię.
Kochanie, ja od rana pracowałem, ja od rana sprzątałem. Ty od 10, jak się obudziliśmy, 4 godziny leżałaś w łóżku, nic nie robiłaś, więc proszę cię teraz.
Ta.
Proszę cię teraz, nie mów widzom, powiedz widzom prawdę, jak jest, że ja tu wszystko robię.
No, że ja czekam, że ja jestem gotowa, że nawet nie od 5, od 10 minut krążę w koło, a ty po prostu musisz skincare zrobić, skarpetek nawet jeszcze nie masz, włosy na żel zrobić, idziesz do stajni, idziesz do stajni.
Ale no bo ja dbam o siebie, ja dbam. Chodź, chodź, pokażmy coś widzom, pokażmy coś widzom. Pokażmy coś widzom. Chodź, zapalę światło. No i spójrzcie, spójrzcie to. Nieskazitelna cera. Pięknie ułożone włosy. Super dobrane skarpetki, a ty? To jest tak właśnie, jak idziesz do szkoły i postanowisz sama się ubrać, zamiast matka cię ubierze, widzisz? Tak właśnie wyglądasz. A ja? No kurde.
Rusz się.
No dalej, ja już jestem gotowy, ja już wychodzę, zakładam buty. I kto pierwszy?
Ej, musiałam związać te dresy na gumkę, bo schudłam <laughs> i mi spadają.
Nie, ja myślę, że się rozciągnęły po prostu.
Nie schudłam, serio schudłam.
O nie.
Schudłam ostatnio mega. Odkąd zaczęłam jeździć konno znowu i się ruszać od tygodnia, to schudłam.
Czyli od 3 dni? No tak, ale nie. Widziałem cię bez ubrań.
Czy schodzę zawsze na boso na klatce schodowej, żeby nie pobrudzić umytej przez sąsiadów podłogi z tymi butami ze stajni?
Co powiedziałeś?
Być może. Zimno! Zimno! Ale jutro ma być już lato na całego i od jutra ma być już super pogoda, a dzisiaj ostatni dzień takiego zimno.
Ty, a daj dwie dyszki na frytki.
Nie.
No daj.
Nie.
No daj.
Zarabiasz swoje pieniądze, więc wydawaj je na tyle, ile zarobiłeś.
Dobrze, czyli zaraz wystawię fakturę na montowanie twoich filmów, nagrywanie cię i robienie miniaturek.
A ja wystawię ci za weterynarzy i za pensjonat, za który zapłaciłam za twojego konia.
Prima ma darmowy pensjonat.
<laughs> Nie.
Tak. No.
<laughs>
No ja.
Ketchup z maka. <laughs> Czerwono-żółte.
Fajne, nie?
Nowe bluzy Rio Grande, Krosinko.
Polecam.
Polecamy, patrzcie, koszulki. O, takie teraz nowość, takie krótkie bluzy. Ja w ogóle chcę tą białą. Ja chcę tą białą. Ha, ale tutaj też są bluzy. Jezu, słyszę! Ale w tym Rio jest straszna atmosfera. Wszyscy zobaczą. Ej, ale ładne z tym złotym. Ładne z tym złotym. Ej, koszulkę czarną ze złotym też chcę. Na obozy.
Ładne. Co ty znowu odwaliłaś, co? Co ty znowu odwaliłaś? No ja też nie mam prima na nią słów. Ja też nie mam na nią słów. Ja słyszałam, słyszałam, już telefon dostałam, co zrobiłaś. No, zaraz pokażesz, jak skaczesz. Mhm. Zaraz pokażesz, na co cię stać. Ty. LOVKA ma chyba dzisiaj pierwszy raz ochraniacze na nogach. Tak mi się coś kojarzy, że nigdy jej wcześniej nie zakładałam ochraniaczy. Także, o, jak kroczy, proszę bardzo. Uwaga, bo tutaj są źrebaki po lewej. I zaraz będzie radar na źrebaki Lowki. O, właśnie. Ty nie jesteś już źrebaczkiem. Ty już nie możesz hasać jak źrebaczek. Dalej, rozgrzewamy się. Kłusikiem już, już. Ja tu szykuję dla ciebie ten <laughs> parkour. A tu się proszę samemu rozgrzewać ładnie. Tak, piękny galop. No, gdzie mi tu? No i w drugą. Hop. Galop. Galop. Hop. <laughs> Patrzcie, ona już zakręca. Ona już wie, co ją czeka. No zaraz będziesz skakać. Muszę to wyliczyć. Chcę zrobić jej szereg na dwie fule. I patrzcie, już leci między tymi drążkami. <laughs> Ona już wie. Daj fryteczkę. No daj fryteczkę. Nie chcecie dać fryteczki? <laughs> Ale kus, ale kus. Fryteczka. No jeszcze nie gotowe. <laughs> Ona już skacze niewidzialną przeszkodę tu. Jezu, to jest po prostu dusza sportowca. No dawaj, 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 leć. No, hop. <laughs> Dobra, ej, postawię już drąga i niech sobie przez tego drąga przechodzi, jak tak bardzo chce już biegać. Ej, ona miała tylko korytarz chyba dwa razy w życiu u mnie i raz w tamtej stajni chyba. A ona już po prostu wie, co ma robić. To jest taka dusza sportowca, skoczka i... Chodź, chodź, drążka postawię, no chodź. No chodź, drążka dostaniesz. No chodź. Tu postawię i koń będzie skakał. Proszę skakać. No, skaczemy. No i koń umie, proszę bardzo. Daj fryteczkę w nagrodę. Daj fryteczkę. <laughs> Wow! Pięknie! No to było piękne, LOVKA. Wow. Super koń!
Super koń! Super!
Powiedz, co zrobiłaś. Powiedz, co zrobiłaś widzom.
Przestań.
Ola postanowiła rozszerzyć krzyżaki. No i tu był drąg i ona go zrzuciła, tak? I drąg spadł oto. I cały stojak pierdzielnął Olę w głowę.
W oczodu.
No trochę czerwona jesteś.
No boli.
Jak można być takim głupkiem?
Pierdolę. Pięknie. O, idealnie, super koń. Tak! Super koń! Tak! Pięknie, super, dobry koń.
Pokaż, jak ci puchnie. Ja pierdzielę, patrzcie to widzowie, jak to ma spuchnięte.
Przestań.
No. Dobrze. Tym razem sobie nie rozwaliła głowy.
Super koń, pięknie.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz lecisz? Od razu? No to dawaj, jeszcze raz. Tak. No i co to było na drugą? Poprawiasz od razu? Ej, puchła i od razu poprawia, Boże, co za koń! Super, myszko! Pięknie, chodź. Pięknie poprawiłaś.
Masz, masz.
Ty to jesteś mądra taka, nie? Taka mądra jesteś. Taka mądra, taka mądra. Super koń, koniec! Pięknie. Chodź masz. Chodź masz. Tak. Pięknie. Tak. Jezu, ona się nawet spociła. Niby tyle energii na padoku ma. Codziennie biega, szaleje. A po prostu nawet jej paruje. Taki kucyk się zmęczył, kondycji brak. Trzeba brać częściej na treningi już poważniejsze.
Jezu, to widać, jak paruje z niej na kamerze. Stój, stój, stój. Nie widać. Ale paruje, uwierzcie mi. O, widać. Tak, z ciebie paruje.
Super, no tak.
Chodź, razem skoczymy, no, Lowcio. Chodź, chodź, hop. Super koń, jeszcze tam, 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 tam. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Hopa, o Jezu, super koń. Masz. To nie było planowane, bo już zbieramy wszystko.
Stój! Bo się zaplątałaś. O. Tak jest. Uhu. Uhu. Tak jest. Hej. O. Tak jest.
Ja myślę, że ona też by chciała dzisiaj poskakać. No, bardzo by chciała poskakać. A ty jej nie pozwalasz. Widzisz, ona się buntuje. LOVKA skakała w korytarzu, a ona nie może. Bo właściciel jej zakazał. No dobrze, dobrze, Prima.
Tak jest.
Dobrze, pokaż mu, że ty też jesteś sportowa, a nie jesteś koniem ze stodoły, tylko też parkury będziesz skakać. Pokaż mu, pokaż mu. No dokładnie. Jazda, jazda, jazda. Pełna, pełna. No, pokaż mu, pokaż mu. Ustaw jej parkur, ustaw jej korytarz.
Oho.
No, jazda, ho, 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 właśnie, tak, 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 tak chce koń skakać, tak, widzisz, widzisz?
Nie, nie, byłam.
O, to ustawisz jej ten korytarz?
Stop, stop. Nie.
<laughs>
Nie. Super kolor. Tak jest.
O, drama queen. <laughs> Tata się zlitował nad córką i ustawił jej drążka, wow.
Dalej. Dalej. Nie. No dobra, to proszę bardzo.
<laughs> Mati, co ty dzisiaj odwalasz z tym koniem? Ja pierdolę.
Ja nic nie robię. No i co zrobiłaś? Tak jest. Tak.
Tak jest.
<laughs> Jaki zając.
Tak jest, super koń, super koń.
O, to było ładne przejście.
Tak jest, tak jest. Tak jest.
<laughs>
Oho, oho, oho. Oho. Ładnie. Oho. Tak jest, super koń. Spokój, dyscyplina, ciężka praca, adrenalina, kofeina, amfetamina. Tak jest. Bardzo ładnie. Oho, oho. Tak jest. Super.
Dobrze przeszła, nie? Przecież... Nie. No nie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Super koń! Tak jest. Teraz pięknie poszło. Uhu.
<laughs> Skok, wyskok.
Wolniej.
No już prawie ogarnęła.
Super koń!
<laughs>
Nie. Uhu. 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 Dalej. Dalej. No tak, góra jest. No, chodź tam. Super koń! Super koń! Wow. Nie, nie, nie skacz. Wow, wow.
A jak ona się mieści na skok, wyskok?
Wolniej.
Jak diabeł.
Jeszcze.
O.
Super koń! Teraz było super. Wolniej,
Zaparkowała do drapania dupy. Chłodzimy nóżki po tych wybrykach wszystkich. No, woda. Woda to źródło życia. O Jezu, ale śliwa pod okiem, dosłownie śliwa pod okiem. Ała, boli. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, czas na kolejnego konia i teraz idę po Munia. I Munio też dzisiaj pójdzie na lonżę. Kto oglądał odcinek poprzedni u Matiego, no to widział, jak Munio umie być pięknie lonżowany i super chodzi po kole. Także no jemu też trzeba dawać już taki wymuszony ruch, aby jednak te mięśnie, stawy prawidłowo pracowały, rozwijały się. Także Munio też idzie do roboty, na końcu pójdzie Dila. Dila też pójdzie na lonżę, bo dzisiaj nie chce mi się wsiadać po prostu, no jeździłam teraz cały czas i dzisiaj mi się po prostu wsiadać nie chce, jest też brzydka pogoda i boli mnie głowa od tej kuli. Munia, chodź do domu! Chodź, chodź! Dawaj, dawaj, dawaj. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ruszamy się. No, dzień dobry. Dzień dobry. Co tam słychać? Dzień dobry. Ale Munia przed ruchem trzeba trochę ogarnąć, bo wygląda jak taka cielęcinka. Także też ogon trzeba podciąć, bo już jest mega długi, żeby sobie niechcący nie nadepnął. I grzywę też trochę wyrównamy, bo już też wyglądasz, kurczę, jak taki naprawdę dziki mustang. Pan pięknie gotowy, oczyszczony, odgruzowany i może iść teraz pobiegać. Ale piękny ogier kroczy. No. No.
Ojejku, jak ziewasz, ojejku, jakie ziewanko, tak się zmęczyłeś? Tak się zmęczyłeś? Jaki słodziak, o Jezu. No, musisz iść na drzemkę chyba, co? No, trzeba iść na drzemkę. Munio. Słuchajcie, jestem mega dumna z Munia, po prostu drugi raz był dzisiaj lonżowany u nas, nie wiem jak u wcześniejszej właścicielki, ale drugi raz i najpierw poszłam z nim na halę, bo chciałam na hali w spokoju, ale na hali był inny ogier, który jest w Rio, także no stwierdziłam, że to będzie niebezpieczne, jak dwa ogiery się spotkają. Może Munio by nic nie zrobił, no a jednak tamten to jest taki prawdziwy ogier, to może by się sadził na niego.
A on kryje ten ogier?
Nie. Więc poszliśmy na plac, gdzie było dosyć sporo koni, a Munio w ogóle...
Dokładnie było 7 koni z Muniem.
7 koni z Muniem na takim placu. I on w ogóle jakby był taki miły, patrzył na wszystko tak z zainteresowaniem, kompletnie się tymi końmi nie przejmował. Jakby on się zachowywał tak, jakby to robił po prostu całe życie, jakby byłby takim, wiecie, profesorem na lonży, starym koniem, który jest lonżowany pośród innych koni. W ogóle miał takie bystre spojrzenie i widać było, że się cieszy, że w końcu robi coś z innymi końmi, że wiecie, że należy do grupy, do koni, które też trenują, coś robią. Tak wiecie, ciekawie jest. <laughs> Nie, mega spoko i wszystko tak reagował na kus, na chowaj zad. Mega, mega, mega po prostu kochany konik. A teraz robimy pudełka.
Nie no, nie kończ jeszcze.
Nie kończę.
No nie no, chciałem powiedzieć, że żaden inny z naszych koni by się tak nie zachowywał.
To co? No, serio, Prima by dębowała i galopowała w kółko, zresztą co widzieliście. Lowka by atakowała inne konie, bo ona strasznie atakuje inne konie i po prostu by się wyrywała, podlatywała i kopałaby konie i po prostu by brykała i byłaby, no wiecie. Dila by się szczurzyła strasznie na inne konie i może by też biegała w kółko. A Munio, Jezu, Munio to jest ideał. Ideał po prostu zachowania konia, także cudo. Została mi jeszcze do przelążowania Dila, ale mam 5% baterii, więc nie wiem, czy wam zdążę to nagrać, <laughs> bo no, cały dzień dzisiaj nagrywamy i mi się rozładował telefon. Ale najpierw pudełka. <laughs> Nasza ulubiona czynność, prawda? Trochę ruchu i spadamy. Dzisiaj taka luźniutka.